Nie zapomnij zostawić subka i łapki w górę, dzięki. A tutaj pięć ostatnich słupków. Mikołaj nadal przygotowuje się na komendzie do walki, którą ma stoczyć z mężczyzną odpowiedzialnym za stan Olgi. Miłosz kolejny raz próbuje wybić mu ten pomysł z głowy, jednak nieskutecznie, bo po służbie jedzie na miejsce walki. Jednak Bachleda nie dał za wygraną, mówi o wszystkim Jackowi. Policjanci wspólnie jadą na miejsce. Następnego dnia Mikołaj prosi dyżurnego oraz przyjaciela, aby zachowali walkę w sekrecie i nic nie wspominali o tym Witackiemu. Jacek i Miłosz zgadzają się, ale pod jednym warunkiem. Przy okazji Nowak przekazuje im sprawę do przychodni weterynaryjnej. Na miejscu policjanci widzą plamy krwi. Wydaje im się, że nie należy do żadnego z ich podopiecznych. Na miejsce wzywają technika. Tymon znajduje nabój oraz ślady męskich butów. Mikołaj i Miłosz muszą odnaleźć właścicielkę przychodni, więc udają się pod adres zamieszkania zaginionej. Od sąsiadów dowiadują się, że kobieta jak co dzień wyszła rano do pracy, ale już nie wróciła do domu. W dodatku jej telefon jest wyłączony. Patrol siódmy wraca na komendę. Od Tymona dowiadują się, że odciski z przychodni należą do byłego więźnia, skazanego za rozboje, nielegalne posiadanie broni i przynależność w organizacji przestępczej. Mikołaj i Bachleda natychmiast udają się do jego mieszkania. Niestety pocałowali klamkę, bo nikogo nie zastają. Na miejscu zaczepia ich sąsiadka podejrzanego. Oni dowiadują się, że pracuje na czarno dla zamożnej rodziny. Pod wskazanym adresem policjanci znajdują zwłoki właścicielki domu, a za kanapą związanego męża denatki. Po pracy Mikołaj dostaje niespodziewany telefon ze szpitala. Olka odzyskała przytomność. Policjantowi spadł kamień z serca. Na wstępie chciałbym przeprosić za tego byka w ostatnim filmie o Białachu. Myślałem, że Olka go odwiedziła, bo na zdrowy rozum jedynie ona była niespodziewanym gościem. Ma być w szpitalu, a jest u niego. Co do samej walki, jednego w tym wątku nie rozumiem. Skoro tak Mikołaj zarzekał się, że nie może z nią być, nie chce zwał jak zwał, to po co ten cyrk z tą walką? Powtórzę się, zamiast go aresztować. Każdy na jego miejscu tak by postąpił, tylko nie Mikuś. Miłosz moim zdaniem zrobił to, co powinien, tylko szkoda, że Witackiemu nic nie powiedział. Może on wbiłby trochę rozumu Białachowi, chociaż patrząc na to, co wyprawia w tym sezonie, wątpię, żeby dała coś taka rozmowa. Stan Olki na pewno się polepszył, w końcu ona musi żyć dla Mikołaja i kontentu. Daj koniecznie znać w komentarzu, czy Miłosz dobrze postąpił, donosząc na Mikołaja?